Witam ponownie. Drugi mój filmik. Dzisiaj zrobię tatar z łososia. Kupiłem surowy łosoś pacyficzny. Będę go teraz solił na 12 godzin do lodówki i wtedy na drugi dzień wyciągam i już jest ugotowany w tej soli. Myję go, kroję i tak. Tutaj mam surowego łososia. Pokażę Wam, jak to przygotować, jak to solić. Ile soli ja daję? Niedużo. Po prostu sypię, może bliżej to wezmę, żeby pokazać, ile soli daję na taki kawałek łososia. I to wystarczy. Niektórzy ludzie robią jeszcze cukier dają, buraki można dać pokrojone i wtedy on się robi taki grawolaks. I tak wkładamy do lodówki na 12 godzin. Oczywiście przykrywamy czymś, żeby tam nie kolidowało z innymi pokarmami. To odkładamy. Ja już mam zrobionego. Wczoraj zrobiłem, dzisiaj wyciągnąłem. On wygląda w taki sposób. Tak wygląda ten łosoś. Jest bardzo ładny, jest ugotowany, to znaczy ugotowany tak w soli, także nie jest stricte surowy. Do tego ogórek konserwowy średniej wielkości, troszeczkę kaparów. Nie wiem, czy to widać. No, sam to nagrywam i troszeczkę jest ciężko, bo tutaj patrzę na pilota. Tutaj koperek, cebula szlot i troszeczkę sojowego sosu. To będzie nam potrzebne. Najpierw co robimy? Koperek odrywamy od gałązki. Dobra, to już mamy. Mamy koperek. Siekamy koperek. Dobra, to już mamy. Mamy posiekane. Teraz weźmiemy cebulę. Wystarczy nam połowa takiej słusznej szylotki. Obieramy i kroimy w bardzo, bardzo drobną kostkę. Najpierw wzdłuż sobie kroimy nożem. Musimy mieć ostry nóż. Ten nie jest za zbytni.
Przekrojamy jeszcze w pół. No, muszę wziąć inny nóż. I kroimy malutką kosteczkę. Te duże, duże kawałki po prostu wyrzucamy. Dobra. Mamy pokrojoną szilotkę. Mamy pokrojony dill, to znaczy koperek. I już. Teraz będziemy kroili ogórka. Ogórek konserwowy też można tak samo jak szilotkę kroję, czyli robię paski wzdłuż i później jeden plasterek po plasterku kroję. I można już wszystko zmieszać także, bo i tak będziemy to mieszali, także czy teraz, czy później. I obracamy i w malutkie kosteczki kroimy, tak? Dobra. To będzie tatar na jakąś przystawkę, może do śniadania dam, zobaczę. Po prostu od czasu do czasu można coś takiego zrobić. Teraz pokroję kapary. Nie daję ich za dużo. No nie tak. Kapary to tak na taką miazgę po prostu. Dobra, mamy już to. I mamy już te dodatkowe składniki i teraz przychodzi czas na łososia. Nie będę kroił go tym nożem, bo on będzie mi go szarpał. Wezmę płaski nóż do filetowania. Ten łosoś się rozpada sam, ale też go kroimy w taką malutką kosteczkę, tak? Ten łosoś pacyficzny, on ma troszeczkę inną konsystencję niż ten w sklepach, które można kupić, te z hodowli takich. Tamte są takie zbite, a ten to jest taki bardzo, bardzo taki miękki, taki jak masło takie. Ale też jest smaczny. Tamte na pewno ładniejszą mają barwę przez te wszystkie dodatki, jak co dają w paszach. Dobra.
Ale do tatara ten się nada jak najbardziej, bo i tak to wszystko kroimy, i tak to mieszamy, i tak to jest. Nie jest tak eleganckie i nie musi być proste, nie musi być równe. Także dobra. I jeszcze tam z jeden kawałek taki. Niektórzy ludzie jeszcze dają Maggi do tego, do smaku. Ja jakoś Maggi nie używam, bo jakoś nie jestem przekonany. Idę umyć ręce i zaraz będziemy to mieszali. Dobra. I już. Bierzemy teraz sobie jakąś miseczkę. Na przykład może być coś takiego. I wszystko będziemy mieszali. Dobra. Łyżka. Proszę pisać, jak coś się Państwu nie podoba, bo to jest dopiero mój drugi film, także cały czas się uczę, cały czas, jeżeli chodzi o nagrywanie. Dobra. Teraz bierzemy małą łyżeczkę. Dodajemy dosłownie pół łyżeczki do herbaty sojowego sosu. Troszeczkę pieprzu. Pieprzu. I mieszamy. Możemy mieszając jeszcze troszeczkę tak pougniatać tą łyżką, to wtedy ta cytryna, ten ogórek puszczą szybciej te soki. Odstawiamy to na około godziny, żeby to przeszło do lodówki i później już jest gotowe do podania. Dobra. Dobra. Ja Państwu pokażę, nie będę czekał godziny, pokażę Państwu, jak ja to podaję. Talerz zwykły, dwie łyżki I po prostu taką jak łyżka, taką łódeczkę robimy. No, ręce mi się trzęsą, zestresowany tą kamerą, ale takie są początki. Dobra. Do tego można jakieś tosty zrobić, grzanki. No, nie chce mi się troszeczkę coś to skleić. Jeszcze, no ale jak to postoi godzinę w tym, to to nabierze takiej konsystencji fajnej, to dobra. Tak to wygląda. Do tego kawałek jakiegoś tosta, można jajko dać i fantastyczna przystawka. Także polecam. Można to na toście, można na tost, to i na łosoś i na górę jajko w koszulce gotowane. Także można kombinować z tym. Naprawdę fantastyczne, polecam. Na razie.